Studio Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Dzień dobry. To jest Rozmowa Dnia, a moim Państwa gościem jest Robert Czechowski, dyrektor Lubuskiego Teatru.
Dzień dobry, witam Państwa gorąco.
Spotykamy się tuż przed zakończeniem sezonu, kolejnego sezonu artystycznego i rozdaniem Leonów. Jaki to był sezon? Pracowity.
To był sezon bardzo pracowity, to był sezon rekordowy, jeżeli się nie mylę, a chyba nie. Zrealizowaliśmy w tym sezonie 14 premier. Bardzo, bardzo dużo. Oczywiście zawdzięczamy to przede wszystkim projektom zewnętrznym, ministerialnym. Myślę o niesamowitym projekcie Przestrzenie Sztuki, jak również myślę o projektach KPO i zawdzięczamy to hojnemu wsparciu naszego organizatora, bez czego nie uzbieralibyśmy środków, żeby zrealizować aż 14 premier, a do tego mnóstwo projektów warsztatowych, edukacyjnych, lekcji, spotkań z dziećmi i młodzieżą, na które to spotkania bardzo mocno stawiamy. Także działo się bardzo dużo, modlimy się już o wakacje, ale wakacje też będą pracowite.
Pamiętam konferencję zapowiadającą ten sezon. Mówiłeś wtedy właśnie o tej niesamowitej ilości, która będzie i dla młodzieży, i dla dzieci, i dla dorosłych. Wszystko się udało zrealizować z tych planów?
Tak, tak. To, co założyliśmy, zrealizowaliśmy, a teraz już oczywiście siadamy do następnych planów, bo realizujemy konsekwentnie końcówkę projektu Przestrzenie Sztuki, więc przed nami start, a właściwie już wystartowaliśmy z Adamem Łódzkim, z Piotrkiem Tetlakiem i z Danielem Grupą. Wystartowaliśmy z realizacją Romea i Julii Szekspira. Także dzieje się bardzo dużo.
To będzie już na początek przyszłego sezonu?
Tak, tak, tak. No i oczywiście już podpisujemy umowy, już trwają rozmowy z przyjaciółmi, bo w przyszłym sezonie będzie sporo współpracy z zaprzyjaźnionymi teatrami, z teatrami w Niemczech, w Cottbus, w Zittau, z teatrem w Lesznie, z teatrem w Głogowie, z jednym z teatrów we Wrocławiu. Wspieramy się w niełatwych czasach po to, żeby łączyć siły finansowo, organizacyjno-personalne i realizować piękne projekty razem.
Ten sezon to także spektakle w Teatrze Lalek.
No tak, Teatr Lalek ma roczek i oczywiście mocny akcent przykładamy do tego, co się dzieje właśnie w tym teatrze. Realizujemy bajki, tak jak zapowiadałem, w różnych konwencjach Teatru Lalek, ale nie tylko bajki dla dzieci, również spektakle dla młodzieży i dla dorosłych. No niektóre były znakomite, jak choćby spektakl o królikach, z którym zakwalifikowaliśmy się do finału projektu Teatr Polska. Będziemy objeżdżać nasz kraj, nasz region za pieniądze ministerialne, żeby pokazywać ludziom i przybliżać <clears throat> piękny spektakl Piotrka Soroki ze znakomitymi kreacjami aktorskimi, ale przede wszystkim temat bardzo interesujący wyalienowanego, nadwrażliwego młodego człowieka, który wyobraża sobie, że wszyscy dokoła są królikami i próbuje przeżyć w szorstkich ramionach współczesnego świata. Ten Teatr Lalek to jest przede wszystkim bardzo nowoczesny budynek z pięknymi garderobami, z pięknym sprzętem nowoczesnym, ze znakomitymi fotelami. No tak powinien wyglądać teatr i marzy mi się modernizacja starej części, starego, klasycznego kaufmanowskiego teatru. Czekamy. Mamy duże wsparcie naszego organizatora, więc liczymy na to, że uzyskamy kilkanaście milionów na pierwszy etap modernizacji tego teatru z projektu KPO.
To wrócę do tego spektaklu, który dostał się do tego bardzo prestiżowego konkursu właśnie Teatr Polska, bo jego ideą jest to, żeby pokazywać spektakle w mniejszych miejscowościach, tam gdzie nie każdy ma dostęp do instytucji kultury, nie każdy może sobie pozwolić na to, żeby pojechać do większego miasta.
Tak, dokładnie wygląda to tak, że kilkaset spektakli jest zgłaszanych z całej Polski do ministerstwa. Kilkanaście, 14 czy 15 dostaje się do finału. Dostaliśmy się do tego finału i kolejnym etapem są tak zwane targi sztuki, targi teatralne w Instytucie Teatralnym. Odbyliśmy ten proces i tam przyjeżdżają przedstawiciele domów kultury, świetlic, miejsc, które potencjalnie mogą zaprosić spektakl, jeden z tych 14 czy 15 finałowych. My dostaliśmy blisko 50 zgłoszeń, możliwych jest 12 wyjazdów, więc w tej chwili z Kamilem Derdą, który jest koordynatorem tego projektu i którego bardzo serdecznie pozdrawiam, zastanawiamy się, komu grzecznie odmówić, żeby nie urazić, no a wykorzystać pieniądze na 12 wyjazdów. Będziemy się skupiać głównie na naszym regionie, chociaż dostaliśmy zaproszenia z okolic Lublina, z okolic Suwałk, z całej Polski, ale ja się nie dziwię, bo ten spektakl jest przepiękną, jedną z najbardziej wartościowych pozycji w naszym repertuarze, ale nie tylko ten. Norwegia, znakomite przedstawienie realizowane właśnie w Teatrze Lalek, casting, bardzo ciekawa propozycja Wojtka Romańczyka w charakterze reżysera, pierwszy raz 3 odcinki, piękna tematyka, bardzo nietypowy spektakl, cieszy się dużym powodzeniem, Solaris, no i Balladyna zrobiona z wielkim rozmachem, ale nie wypada mi za dużo o tym mówić, bo też starałem się nie przeszkadzać aktorom w jej realizacji.
Norwegia, tak. Jako reżyser.
Bardzo dużo się działo, pojawiły się nowe twarze, mieliśmy też sezon pod znakiem odejść. Nie ma już z nami Ani Chabowskiej, nie ma Pawła Gabora, nie ma Roberta Prusa. To był też poza charakterem pracowitym, bardzo refleksyjny sezon, który zmusza do przypominania sobie o kruchości naszego życia. Mija pierwsza rocznica odejścia Janka Szurmieja, także to jest też dla mnie taki sezon, szczególnie kiedy się jest w moim wieku, żeby się na chwilę zatrzymać, wysiąść z tego pędzącego pendolino i zadać sobie pytanie, jaką drogę się przejechało, w jakim momencie i na jakiej stacji się jest i dokąd się zmierza, jak te ostatnie lata życia najsensowniej zaprogramować, żeby jeszcze jak najwięcej z siebie dać i żeby wnieść troszkę do historii naszego teatru i naszego miasta i nie przeszkadzać innym. A jak już za dużo będzie zgorzknienia we mnie, to trzeba będzie przekazać pałeczkę następnym, którzy mają jeszcze więcej energii i czasu.
A jakie będą te następne przystanki teatralne, najbliższe?
A to <laughs> Czas pokaże i życie.
Chodzi o premiery.
O, tak, ja wiem. Tu, tak jak wspominałem na początku naszego wywiadu, rozmawiamy, właśnie jestem świeżo po lekturze pięknej książki Janosza o Śląsku, przygody Hrdleka, filozofa, miejscowego głupka.
Najpierw formuła.
To jest piękna opowieść, której realizację zaproponowali nasi przyjaciele z teatru w Zittau, żebyśmy wspólnymi siłami zrealizowali projekt, który będzie miał premierę w Niemczech i u nas. Troje aktorów z Niemiec, troje aktorów z Polski. Powieść piękna, bo opowiada o szukaniu sensu życia przez ludzi prostych, ludzi zwyczajnych, którzy próbują się odnaleźć w meandrach pogrzebów, ślubów, wesel, zdrad, narodzin, przyjaźni, braku przyjaźni itd., itd. Piękna powieść, piękna książka. Autor jest znany przede wszystkim z literatury dziecięcej. Jeżeli dobrze pamiętam, ponad 120 książek dla dzieci napisał, między innymi Panama, ach, jakże piękna jest Panama. To są te najbardziej znane. On jest, tak, zresztą wielokrotnie.
Też przenoszona na deski teatru.
To jest pisarz śląski, mówi o sobie: nie jestem Niemcem, nie jestem Polakiem, jestem Ślązokiem, ale pisze po niemiecku, pisze mądrze, pisze pięknie. Właśnie pracuję w tej chwili nad adaptacją, więc jak pytałaś przed programem, co z wakacjami, to poprosiłem Basię, czy mnie zwolni z wyjazdu w góry, bo będę musiał usiąść i napisać tę adaptację. Ona mówi, kiedyś odpoczniesz? Ja mówię, pewnie już niedługo.
Na zakończenie sezonu też piękny hołd dla Jana Szurmieja, spektakl złożony z fragmentów spektakli, które wyreżyserował w Lubuskim Teatrze.
No tak, to jest postać nie do przecenienia w historii naszego teatru i w moim życiu. Janek Szurmiej to największy przyjaciel naszego teatru i mój największy artystyczny. Bardzo mi go brakuje i nam. I chcieliśmy złożyć hołd. 3 czerwca była dokładnie pierwsza rocznica odejścia i śmierci Janka i teraz to zakończenie sezonu to było oczywiste dla mnie, że to musi być właśnie ten spektakl, czyli Więc to już wszystko, gdzie złożony z najpiękniejszych fragmentów muzycznych W większości spektakli, czterech dokładnie, Janka realizowanych w naszym teatrze, gdzie Robert Kuraś gra alter ego samego Szurmieja i mówi piękne słowo, w którym jest wszystko, paląc papierosa, kiedy śmierć do niego mierzy z pistoletu, mówi patalachy i zapala papierosa i wychodzi w swoim słomkowym kapeluszu i białym garniturze, jak to Janek, żeby powiedzieć, że mam was wszystkich gdzieś.
Rozstrzygnięty będzie także plebiscyt na najpopularniejszego aktora, aktorkę i spektakl sezonu. Rzeczywiście w tym roku to właśnie młodzi aktorzy wysuwali się chyba na plan pierwszy. Dużo było okazji dla nich, dzięki też tobie, żeby mogli pokazać się tej lubuskiej publiczności.
Tak. To ładne, że to zauważasz, bo rzeczywiście z jednej strony ten sezon jest pracowity, refleksyjny, a z drugiej to jest czas nowej, świeżej fali, która zmusza zawsze do tych, którzy już osiedli na dłużej, do zweryfikowania też swojej pozycji, do jeszcze bardziej intensywnej pracy. To jest czas na przychodzenie nowych ludzi. Na zastrzyk świeżej krwi pojawiła się Zosia Tkaczyńska na etacie, absolwentka łódzkiej filmówki, pojawił się Kacper Zalewski, pojawiła się cała fala ludzi w Balladynie. Rozmawiamy w tej chwili, kto ewentualnie zostanie na etacie. Nasz teatr jest bardzo popularny wśród młodych ludzi, absolwentów wszystkich uczelni. Właśnie niedawno wróciłem z festiwalu łódzkiego. 2 dni temu wróciłem z przeglądu spektakli dyplomowych w Olsztynie. Widziałem blisko 20 dyplomów, jest w czym wybierać i prowadzę intensywne rozmowy. Właśnie w poniedziałek mam kolejne 2 spotkania, także nowa fala ludzi się pojawi, co wzbudza jak zawsze zainteresowanie i niepokój w zespole. Taka jest kolej rzeczy. Ta świeża krew jest niezbędna i to jest właśnie czas na wpuszczanie tych dwudziestoparolatków, którzy wnoszą zawsze świeżość, dzikość mustangów puszczonych na świeżą łąkę.
A z drugiej strony właśnie Zielona Góra jako miasto jednoteatralne z różnorodnym repertuarem dla każdej grupy wiekowej, to jest chyba takie właśnie idealne miejsce na start dla kogoś po szkole teatralnej.
Tak myślę i to jest obowiązek takiego dyrektora jak ja, żeby stwarzać szansę właśnie młodym absolwentom. Ja bardzo dbam o to, żeby to byli Żeby to byli absolwenci właśnie tych najlepszych uczelni, żeby... Kiedyś było tak, krótko mówiąc, że trzeba było czasami, będąc dyrektorem teatru, szukać ludzi na metaforycznej ulicy. W tej chwili się to już bardzo, bardzo zmieniło. Ludzie, którzy kończą wszystkie uczelnie, są bez pracy, jeżdżą taksówkami, pracują w barach. No to już jest model zachodni, amerykański. Tam jak ci się uda, będąc zawodowym aktorem, dostać rolę po castingu, to graniczy z cudem, a normalnie pracujesz jako malarz, i uprawiasz różne zawody. U nas na szczęście jeszcze tak nie ma, ale to ten czas już nieuchronnie przychodzi, więc takie miejsca i miasta jak Zielona Góra, Opole, Gorzów, Rzeszów, Kielce, Lublin, to są miasta, myślę, znakomite na start, a dla nas jest ważne, żeby potem napisać sobie w historii, to u nas Krystyna Janda debiutowała albo Marlon Brando i ktoś powie, w Zielonej Górze? Tak, w Zielonej Górze, a potem robią te wszystkie Stenki i inne Jole Fraszyńskie wielkie kariery. Tak być powinno i ja stoję na straży właśnie takiego modelu, dlatego mimo niepokoju w zespole co jakiś czas wpuszczam właśnie taką świeżą krew. Czasem to są 4 osoby, czasem 5, bo jak przyjdzie taka jedna foczka, to rekiny ją szybko rozszarpią, a jak ich jest 12, to się nie zorientują. 3 rozszarpią, ale 8, 9 przeżyje.
Czy ten młody narybek będzie można zobaczyć w tym spektaklu na zakończenie sezonu?
Tak, oczywiście. Tak, będzie Gosia Polak, będzie Kuba Mikołajczak, będzie właśnie wspomniana Zosia Tkaczyńska, będzie Kacper Zalewski, nie będzie już Pawła Gabora, ale no ta młoda siła jest i ona już zaczyna pokazywać swoją siłę.
Będziemy z przyjemnością ich oglądać i podziwiać na scenie. Gratulując pięknego sezonu, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, a ja muszę złożyć deklarację, że zrobię wszystko, żeby jedna z twoich pięknych sztuk wreszcie się pojawiła na deskach naszego teatru.
Biorę Państwa za świadków.
Proszę Państwa, Iwona jest geniuszem polskiej dramaturgii. Jestem pod wrażeniem wszystkich jej dramatów i bajek, które przeczytałem i składam taką deklarację, że uzbieram środki, żebyś tu się u nas pokazała, żeby ludzie mogli powiedzieć, to nasza Iwonka.
To Iwona z Zielonej Góry.
Tak, nasza Iwonka.
<laughs> Bardzo dziękuję za rozmowę. To była rozmowa dnia.
Dzięki.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.